Uwaga, nie dla wrażliwych osób. Hejo. Ogólnie to nie chciało mi się czekać do jutra. Więc o tym, co zrobiłam sobie w palec, opowiem dzisiaj. To było tak. Jak zawsze poszłam na WF, ale nie wzięłam spodenek, usiadłam na takim składanym, przymocowanym do ściany krześle. Pani zaczęła lekcję. Siedzę, siedzę. Aż poszłam do toalety, wróciłam jak zawsze i usiadłam. Jak usiadłam, jak to na krześle złożyło się częściowo. Ja nic nie wiedząc, pochyliłam się do przodu, lecz palce mi się osunęły w mechanizm. I gdy się pochyliłam, przytrzasłam je palce. Obmyłam je i pani mi dała jeden plaster, bo nie miała więcej. Wróciłam do szkoły. Moja mama tam pracuje. Z jednym palcem w plastrze, a dwa pozostałe odkryte u prawej ręki, tylko skóra zerwana w jednym miejscu, a u lewej jeden palec bez kawałka skóry, a drugi ten w plastrze. Zdjęła mi, by go zobaczyć. Z paznokciem nierozwalonym, nie odpadniętym, nie ułamanym, tylko wbitym w palec, cała skóra naokoło rozwalona. A krew się lała kropelkami, bo miałam plaster. Ale tak czy siak. Poszłyśmy do szpitala, wchodźmy do pani chirurg i opowiadam. Idziemy potem po bandaże, rentgen. I okazało się, że ten wskazujący, drugi palec, o którym mówiłam, potłuczony. Dostałam szynę i kolejny bandaż na to. A w piątek mam kontrolę. To by było na tyle. Papatki.